Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj poradnik, jak zainstalować LSPDFR do GTA 5. Jest to już drugi poradnik na tym kanale. Ostatnio dodałem odcinek z wiejskiego tuningu i w ogóle on nie poszedł, więc postanowiłem, że będę szedł na razie w te poradniki. Jeśli odcinek Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, jeśli lubicie motoryzację. Tworzę głównie content motoryzacyjny i być może komuś się on spodoba. Wpisujecie sobie LSPDFR w waszą przeglądarkę, wchodzicie w pierwszy link, no i tutaj mamy naszą wersję. Ja sobie tą wybieram, no i wchodzimy sobie w to, no i tutaj macie niebieski pliczek, klikacie sobie to, zjeżdżacie na dół, no i macie potwierdź i oczywiście pobieram. I wy musicie sobie wybrać środek, tylko i wyłącznie, to was nie obchodzi, to was nie obchodzi, download. No i tutaj wyskakuje okno, ja tego nie będę pobierał, bo przed nagraniem właśnie przed chwilą to pobrałem, więc po prostu sobie to odpuszczę, ale wy klikacie zapisz, na przykład nie wiem, na pulpit. Jest też taki problem, że się wolno pobiera. Ogólnie jest taka metoda, że tutaj się na dole klikacie, dokładnie w ten link na samym dole, klikacie sobie w to. I tutaj macie różne metody i ja wam polecam metodę tutaj tą, czyli Strasburg i Francja i Europa. Jak już to odpaliliście, są do wyboru tylko i wyłącznie trzy języki, z czego nas interesuje tylko angielski, więc ok. Klikamy next, potwierdzamy i next. I tutaj trzeba podać lokalizację do GTA 5 folderu. I to w zależności, czy macie Steama, czy Epic Gamesa, to tutaj musicie podać albo do Steama, albo do Epic Gamesa. Zwróćcie też uwagę, jak macie na Epiku, czy gdziekolwiek, jest wersja N, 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 no ta ulepszona, kurde no. Ta ulepszona wersja z tą lepszą grafiką. To tej nie wybierajcie, bo jeszcze tutaj może to nie działać tak, jak powinno. Normalnie wybieracie sobie zwykłą wersję GTA 5, no i trzy kropki, zarządzaj i tutaj macie instalacja. I tutaj jest taki folder, jak widać jest folderek GTA. Jeśli chodzi o Steama, mogę wam to pokazać na przykładzie jakiejś innej gry, żeby nie było, że tutaj lecę w ciula. Proszę bardzo, mamy BeamNG Drive'a, załóżmy tutaj odpalacie sobie GTA 5, nie? Klikacie prawym, właściwości, zainstalowane pliki i przeglądaj. No i tu macie pliki swojego GTA, ja tutaj na innej grze pokazałem. Wchodzimy sobie i klikamy sobie na górze tutaj, żeby skopiować to. I wystarczy tylko to skopiować, zobaczcie, cyk. I jak już sobie to skopiowaliście, to odpalamy sobie ten piękny instalator i cyk. I to tyle. Także install. I tutaj klikamy sobie finish. No i mamy konfigurator LSPD, totalna bajka, klikamy sobie nexta. No i mamy coś takiego, co tu zrobić? Klikacie sobie show license. Nie wiem szczerze, po co to jest totalnie, ale to jest takie, żeby coś tam potwierdzić. Akceptujecie to. No i klikacie sobie show settings. I teraz wchodzicie sobie w plugins i wybieracie sobie load all plugins. I wtedy to jest coś takiego, że jak będziecie odpalać GTA, wszystkie mody i inne tego typu rzeczy będą się odpalały od razu przy starcie gierki. Sejwujemy to i klikamy OK. No i jak widać, LSPD się zainstalowało. Klikamy OK. Teraz jest taka sytuacja, że musicie wyłączyć Battle Eye. I ja musiałem chwilę się nad tym zastanowić, bo totalnie nie wiedziałem, o co chodzi, bo odpalam GTA LSPDFR i nagle crash, nie? I mówię, co jest? Przecież zainstalowane dobrze. I wy będziecie pewnie mieli podobnie, więc tak. Wchodzicie sobie w Rockstar Gamesa. Jak jesteście na Rockstar Gamesie, macie ustawienia.
I w tych ustawieniach musicie wywalić tego Battle Eye'a, bo to jest coś, co po prostu wam wywala LSPDFR-a automatycznie. Podejście numer 2. Rage Plugin. Także problem zażegnany, GTA się odpala, więc Battle Eye do wywalenia automatycznie, to już w ogóle nie podlega dyskusji. No jak widzicie, tutaj się już odpaliło, no i klikacie oczywiście Story Mode. Jesteście ciekawi, czy LSPD wam działa, to jedna rzecz to jest po prostu odpalenie mapy. Jak widzicie, na mapie są widoczne posterunki, zaznaczone właśnie taką gwiazdką. Jeśli macie takie gwiazdki na mapie, to oznacza, że po prostu wam się LSPD zainstalowało poprawnie. Żeby przejść na posterunek policji, klikacie sobie F4, wtedy wam się wyświetla cała konsoleta i wpisujecie sobie go to PD i wyłączycie F4, no to magicznie jesteście na komendzie. Idziemy sobie tutaj, dokładnie w to miejsce, w te drzwi, klikacie sobie E i jak widzicie, tutaj macie go on duty i klikamy OK. I w tym momencie, jak już pierwszy raz weszliśmy do naszej służby, to musimy sobie stworzyć własny charakter, czyli naszą postać. Jeśli chcecie sobie zmieniać tego skina na przykład w ten sposób, żeby był na przykład jakiś inny, to po prostu przełączacie się na kobieta, mężczyzna i wtedy po prostu wam się zmienia automatycznie skinek. Być może jakiś wam przypadnie do gustu, jakiś wygląd. No ja sobie wezmę na przykład takiego. I teraz sobie klikacie zapisz i kontynuuj. Tutaj sobie wybieracie nazwę. No ja sobie wezmę Logan Wash. Ja jakoś tak zawsze miałem tą nazwę, więc trochę źle wpisałem, bo wpisałem Loga Wash zamiast Logan Wash, ale to już mniejsza. Jeśli chcecie sobie wziąć jakiś radiowóz, Police Garage. No i tutaj na policyjnym garażu sobie możecie wybrać oczywiście z tych podstawowych. No i klikacie sobie Select and Continue. I powiem wam szczerze, że jestem teraz w lekkim szoku, bo ja nawet nie wiedziałem, że taki radiowóz jest w GTA. Na tą chwilę wychodzimy z GTA i zaraz wam pokażę podstawowe mody, które musicie pobrać. Pierwszym modem, który musicie pobrać, to jest Script Hook 5. Oczywiście link będzie w opisie, więc na spokojnie i klikacie sobie tutaj Download. Jak widzicie, jest sobie ten script hook, wyrzucacie sobie go na pulpit. Kolejnym modem będzie Menyoo. I wybieramy oczywiście wersję 2.0, bo wyszła nowa wersja Menyoo. Mamy Menyoo, wyrzucamy sobie Menyosa na pulpit. Stop the Ped to jest też, no, najważniejszy tak naprawdę mod. Wbijamy sobie oczywiście na stronkę z opisu, zjeżdżamy na sam dół, no i macie tego gościa, klikacie sobie w niego, no jest, wszystko elegancko, szybko. Kolejnym modem będzie Compulite, oczywiście również będzie w opisie. Zjeżdżacie na sam dół, no i klikacie sobie w ten oto folderek. Proszę bardzo, jest. Na pulpit. Kolejnym modem będzie Ultimate Backup, czyli oczywiście wsparcie. Zjeżdżamy na sam dół klasycznie, no i klikamy sobie pobierz. Wyrzucamy sobie na pulpit Emergency Lighting System. I to jest mod do tego, żebyście mieli realistyczne sygnały świetlne oraz dźwiękowe. I klikacie sobie Download this file i potwierdzacie sobie to. Wybieracie od samej góry, czyli oczywiście main files, czyli główne pliki. No i ELS się pobiera. No i tego ELS-a też wyrzucacie na pulpit. No i mamy w tym momencie wszystkie nasze mody. Zaczynamy od script hooka i klikacie sobie w bin. W tym momencie odpalacie sobie folder z GTA 5. Trainera nie przerzucacie, bo trainer jest zupełnie wam do niego niepotrzebny, bo będziecie mieli Menyoo, więc tego gościa sobie omijacie i wrzucacie to oczywiście do folderu z GTA. Cyk. No i zamień plik w miejscu docelowym. No i script hook pobrany, więc możemy sobie go gdzieś, nie wiem, odrzucić, możecie go wyrzucić do kosza, cokolwiek.
Mamy Menyoo. Odpalamy sobie Menyoo i mamy Menyoo ASI, Menyoo Stuff. I tylko te dwa pliczki se przerzucacie do folderu z GTA. Jakby ktoś był ciekawy, jak zrobić, żeby zaznaczyć tak dwa naraz, to klikacie jeden i tutaj klikacie Ctrl i z kontrolem wciśniętym klikacie na ten. To już tak dla tych, co by nie wiedzieli, a być może by chcieli sobie ułatwić. No i Menyoo Stuff, Menyoo ASI do folderu z GTA 5. No i wrzucamy sobie na przykład, nie wiem, może być na przykład Compulite. To i to do folderu z GTA 5, tylko te dwa pliczki. Cyk. No i tutaj już mamy zainstalowane, wyrzucamy na bok, Stop the Ped i robimy tak samo. To jest cały czas, widzicie, to jest cały czas ta sama zasada. Kopiujemy i wrzucamy do GTA i zamień w miejscu docelowym. Ultimate Backup odpalamy tak samo i przerzucamy pliki, cyk, cyk i cyk. I został nam ELS, czyli światła. Odpalamy sobie pliki instalacyjne, czyli to po środku, GTA 5 i to wszystko, co tu macie, totalnie to wszystko sobie wrzucacie do folderu z GTA 5. Jak będziecie tam na przykład zatrzymywać kogoś, czy cokolwiek będziecie robili, to te przyciski mogą wam się nakładać i to jest niefajne, więc chcemy to wyeliminować. Wchodzicie sobie w LSPDFR folder, tutaj macie folder case. No i mamy coś takiego. Mamy taki Armageddon i tutaj macie zbindowane domyślnie pod E. I to musicie stąd wyrzucić, ponieważ pod E macie coś innego. Tutaj to wywalacie w ogóle, to jest niepotrzebne i wpisujecie sobie n on e, none, zapisz. I to wszystko. No i teraz wchodzimy sobie w plugins, LSPDFR, zaczniemy od Compulite'a. Wchodzimy sobie w Compulite ini i tutaj macie coś takiego jak Open Computer Key. E sobie wyrzucacie, ja mam ustawione pod U. Pod U, no tak mi się wydaje, że jest chyba najlepiej. I to wszystko z tego oto działu. Zapisujemy sobie to, wychodzimy sobie z tego. No i jeszcze musimy zmienić Ultimate Backup i też wchodzimy w tą końcówkę ini, toggle menu key i tutaj macie pod B. I ja bym wam polecił, żeby to zmienić na przykład na X, żeby tu nic się nie komplikowało, żeby nic się nie nakładało, bo to jest bezsensowne, żeby się coś nakładało. I zapisujecie sobie to i se z tego wychodzicie. No i teraz ostatnim plikiem, który trzeba zainstalować, jest to RAGENativeUI. I to jest po to, żeby wam nie crashowało. Pierwszy od góry, on będzie też w opisie, klikacie sobie w niego, no i wam się pobiera. Wyrzucacie sobie go na pulpit, tak jak zawsze, odpalacie go, wszystko co tu macie, wrzucacie do GTA i zamieniacie w miejscu docelowym, żeby te wszystkie pliki się podmieniły. Rage Plugin Hook. Wyskoczyło mi jakieś powiadomienie, że ten nasz cały Rage Native został przyblokowany przez Windowsa i czy chcemy go po prostu odblokować, więc oczywiście klikamy tak. No i wszystko powinno śmigać. No i wszystko śmiga. Tutaj wybieramy sobie swój strój, czyli wybieramy sobie naszego policjanta. No i potwierdzacie sobie to. Policyjny garaż. I powiem wam szczerze, że jestem w szoku. Ja nie odpalałem LSPDFR od 2 lat. No jest, no Corvetta C8 policyjna. I teraz, żeby działał ELS, jest taka sytuacja, że na tym samochodzie ELS wam nie będzie działał. Dlaczego wam nie będzie działał? Dlatego, że to jest samochód z GTA. Musicie pobrać samochód właśnie zmodowany, żeby działał ELS. Podjeżdżamy sobie do takiego gościa i musimy kliknąć Shift plus E.
Jak już kliknęliśmy, to on powinien sobie zjechać na jakieś, załóżmy, bezpieczne miejsce. Możemy sobie do niego wysiąść. No i klikamy sobie E. I tutaj sobie możemy, nie wiem, poprosić tą babkę, nie wiem, niech da wszystkie dokumenty, załóżmy, nie? Po lewej stronie się też wyświetlają takie podpowiedzi, na przykład, że kierowca wygląda trochę nerwowo, jest taki podejrzany, to też wam może dawać dużo do myślenia. No dobra, no i mamy te dokumenty. Wsiadamy z powrotem do pojazdu i w tym momencie przytrzymujecie sobie U. Tu możemy zobaczyć, czy wszystko jest ok z pojazdem, czy wszystko jest w porządku. Tutaj również możecie jej pojazd prześwietlić w ten sposób, czy jest wszystko z nim w porządku, ale był taki komunikat, że wygląda nerwowo, więc w tym momencie możecie mieć podejrzenia, nie wiem, załóżmy, chcecie sobie zrobić jakiś test, na przykład na taki test, no, alkomatem możecie sobie odmuchnąć, no i jak widzicie nie ma nic, możecie też ten drugi teścik sobie walnąć, no i wszystko negatywne. Jak już zakończycie całą kontrolę drogową, no to klikacie sobie albo po prostu pouczenie, albo że sobie pojechała. Jeśli byście chcieli spolszczenie, to wszystko po polsku żebyście mieli, bo to jest po angielsku, jeśli ktoś chce po polsku, no to mogę wam zrobić wersję polską, no i na przykład, nie wiem, X. No i tutaj możecie sobie wsparcie, nie? Kod drugi, kod trzeci. Jak 100 łapek w górę się uda dobić, to nagrywam spolszczenie. Jeśli wam się podobało, zostawcie oczywiście łapkę w górę, komentarz. Do zobaczenia, cześć.